Siemano, z tej strony Admi zero dziewięć, a tu jest Minecraft. No. Minecraft. Tylko na modach paczka tego mm, Blowa. I nagrywam z niej ten filmiki. Więc dobra, allow cheats on, bonus chest on, dobra, ten. Survival, tak, dobra, sobie biorę world name, może um, paczka modów, paczka modów, mm, no, ty, dobra. No i tworzymy nowy świat, żeby nie było. Mam jeszcze drugi, ale jak chcecie, to mogę zagrać na niego odcinek, więc to. Ale na razie nie. Ogólnie nagrywam actionem. O nie, zapomniałem, że mam te trzy serduszka. Nie, głupi biom. Cierpię takiego biomu. To jest dżungla, prawda? Czy nie? Tak, dżungla. No fajnie, już, już jest już węgiel. Muszę sobie podgłośnić dźwięk. Options. Back to game. No nie, pewnie będzie ogłuszało. Sadzonka Gaming. A przecież włączyliśmy bonus chesta. Powinien tam gdzieś być. To, where are you? Where are you? Lol.
Dobra, um, może... Kurczę, bo nie wiem, gdzie to jest. Tam? No to gdzie to jest? No. Dobra, to chyba... No. Samobójczy skok. O, tu jest! Dobra. I dobrze, że tak znaleźliśmy. Mamy fajną skrzyneczkę i parę torczów. Dobra. LOL! Dobra, sobie hop. Parę torczów, dobra. A gdzie jest drewno? No. Ta, drewno zgubić, super. Dobra, tam. Na razie muszę sobie wykopać. No ja tu sobie zamieszkamy. Chyba nawet ładne miejsce. Nie mówię na pewno, bo, na, bo nie wiem, ale z, chyba zapewne. Ty, no, jak chyba, no dobra. Potem się zmieni. Ale wiecie, taka baza wypadowa. Jeszcze jedno serce. O, dobra, już mam jedno. Jeszcze mam pięć serduszek. Strasznie mało, ale dobra. Dobra. Dobra, muszę drewno.
O, zwykłe drewno. Fajnie. No i paczkę pobrałem na m c hero kropka p l. Jakoś tak. Więc pobierzcie sobie. Ale nawet możecie wpaść na Minecraft Hero, na YouTube'a, Blowa. Yy, I tam jest w odcinku od piątego do szóstego jest tam yy, link do paczki. Tam ściągacie, znaczy ściągacie, a instalujecie i gracie. Chyba jest potrzebne premium, nie wiem. Podobno nie miało być, ale chyba jest potrzebne. Lol, słyszeliście to? Te dźwięki są śmieszne. Głupie dźwięki trochę. Niepotrzebnie. Niepotrzebna ta modyfikacja, ale żeby urozmaicić świat to... O jest, fajnie, wyszło ponad stok. Proszę, żeby mnie nie zabiło. One chyba zabijają, jak pamiętam. Dobra, szybko zrobię sobie drzwi. By tu nie weszły. O, te boki, żeby mi tu nie wbiły. Dobra, sobie wezmę dirta. I... O! Może jakoś... No dobra, może jeszcze... O, tu rozkopię. Prowizoryczny domek fajny. Domek. Bo żarcia nie ma i tak p. I więc tak słabo. Dobra, teraz sobie zrobię te home, bo raz na jednym save pamiętam, że chyba zapomniałem i szukałem. Aż w końcu znalazłem i potem nie chciało mi się odpalić paczka i takie problemy techniczne. Na tej paczce. A jeszcze jeden save, na którym mi się genialnie gra. Ale... No. To może być taki... Mogę mieć dwa save'y. Ja raz jednego, raz drugiego.
Ale pewnie pomyślicie, że o, cheaty, cheaty, co nie? Więc żeby nie było, to na, razy, na razie ten nagrywam. Ale myślę, że chyba nagrywanie tamtego też to nie będzie taki zły pomysł. Ogólnie przez chwilę grałem w W O T, jeszcze nagrałem filmik. Więc ten, może jakąś inną grę nagram, ale nie wiem, czy nagrać. Bo nie mam naprawdę jakiejś innej dobrej gry i fajnej. Mam jakieś gry, załóżmy jakieś internetówki, ale... Hmm. Mogę nawet nagrać. Chyba. I zakładam się, że to będzie... Ach, pomyliłem się o jedną kratkę. Dobra? A nie, nie, dobra, nie. Dobra, jest na razie. Za chwilę za... O, dobra. No tylko jeszcze. Hop, hop. Dobra. Kobel? Też będzie kobel? Albo nie, nie będzie. Sobie urozmaicę, choć wiem, że będzie trochę słabe, ale może moja... Może będę architektem. Choć na pewno nie, ale tak sobie myślę, że taki to nie by był aż taki zły pomysł. Nawet dobre, jak na mnie. A nie, mogę sobie nawet... O, mam inny pomysł. I tutaj sobie jeszcze zrobić... O. Akurat... Tak, dobra.
Może urozmaicę tamten. No nawet ładnie to wygląda, jak się patrzy. Dobra, nawet ta chatka tak ładnie wygląda i chyba tak na środku ładnie będzie zrobić. Tak jakby taki podkop. No na dół, wiecie. Tylko torczy jest na, nawet nam brakuje już, więc węgiel teraz na początek jest zawsze najważniejszy. O kurczę, zapomniałem o skrzynce. Zrobi się magazyn, to mam pomysł, żeby jakieś zrobić oddzielne pomieszczenie. Chyba będzie jakieś sześć na trzy. No i już się biją. Lub po prostu wilk, wilkołaki się przy... O nie, wilkołaki. Pewnie tutaj będę... Nie będę tak strasznie dużo yy, ten dedał, ale... Pewnie dużo będę dedał, ale nie... Dziś akurat teraz nie będę próbował tak bar... Będę się starał tak często nie umierać, bo to jest odcinek, a czasami po prostu sobie... No wiecie. O, mam wizję. Nie cierpię, jak pająki robią. <coughs> Czy coś w tym stylu. Takie... To tak wkurza. Dobra. Dobra. trzydzieści dwa.
Mm, jak to zrobić, żeby to tak ładnie wyglądało? Jak tak, wszystko jest koblowe. To to masz... O, jakoś tak. O nie, wilkołak, ja się naprawdę boję. <laughs> O, zaraz mi będą, wiem o tym. Nie, myślałem, że to jakoś lepiej wyjdzie, ale chyba... Naprawdę myślałem, że to ładniej wyjdzie. To może spróbujemy... Aha, otwiera się. Jak zrobimy tak, to już się nie otwiera. Czyli... No. Czyli jak mam tak, tak, to zrobię sobie tak samo. Hop. Tak. A nie, to... Czy to jest raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. To jest środek, raz, dwa, trzy. Tak, i to jest... Raz, dwa... A jest. Raz, dwa. Tak, czyli ja. Dobra. Coś źle zrobię. To nawet dobrze tak jest. Tylko że muszę tak ręcznie to robić, ale... Hop. A w ten a kobel to będzie tak. Tak koblowo będzie.
Lubię czasami takie rzeczy koblowe. Dobra. Um. Jak tak ma być, to pewnie dużo się zejdzie na to. Na... Zapomniałem. Na... Na miejscu. Ale... O, fajnie. Się tak, a to się tak. To no. Dobra. I ogólnie bardzo chciałbym jeszcze jedną ten. Że ten. Tele... O. Takie coś. To się to właśnie teleportuje. I to się robi tak, to się robi tak. To się robi tak lub tak. I to w połączeniu z, z tym lub z tym wychodzi takie, no wiesz. Przecież widzicie. Dobra. Nie. Nie przekonało to. Chyba nie ma innego sposobu, żeby tak to ładnie zrobić. Przecież jak zrobię tak, to to się już nie otwiera. A nie, otwiera się! Wow. Z, z, z. Czyli zabawa fajna, fajna zabawa miała. Dobra, czyli to tak. Tak, to tak ładnie wygląda. Powiedzcie szczerze, to ładnie wygląda niż to. Czyli trzeba to to zniszczyć tak wcześniej przemyśleć. To tak brzydko wygląda. Gorzej wygląda niż tam. Dobra. No i chyba to będzie koniec. Dobra. I... Dobra. Hop.
Tak fajnie. Fajnie to nawet tak wygląda. Można nawet parę, czyli jedna kratka. To jest jedna kratka w środku. Tak. Można nawet tak. Dobra. Czyli tu będzie skrzynka. O, źle. Tu będzie skrzynka. I tu będzie skrzynka. No to fajnie nawet będzie wyglądało jak na magazyn. O! Tu będzie skrzynka. To chyba się nie połączy, czy się połączy. Może zrobić... Nie, chyba... A, już wiem, co muszę zrobić. No, już wiem. No dobrze, wiem, ale... Ach. Nie chcę stracić drewna. Nawet jedno drewno jest ważne. Dobra. To może jak tak... To tak wygląda, to może tak we wszystkim. Cześć, nagrywam odcinek z Minecrafta. Sorry, ale muszę tą se wiesz, serię niektóre też podtrzymywać, więc wiesz. Dobra. Nie chcę, tylko wiesz, tylko tak wtargnąć na odcinku. O Jezu, czemu to się nie połączyło? Fuck, dobra. Hmm. Chyba będzie... O. Hamilton.
Coś myślę, że to brzydko wygląda. To nie powinno być tak. To powinno być tak. No tak powinno wyglądać. Kurczę, szkoda, że to niesymetrycznie. A nie, to nie, to może być niesymetryczne. Nie musi być niesymetryczne. I to może... O. Dobra. Już sobie zrobimy kilof i hop. Tylko żeby... Dobra, spoko, Igor. Tylko... Spo, tylko... O! Tak, tak chyba może być. Kurde, to mnie wkurza, że... Mlę kobla z tym. Dobra, to hop. I jeszcze to. I zrobię jak ktoś tak, to tak. Jak było, tak na, na specjal. O, tak. Dobra, i chyba to będzie na tyle. W odcinku i tak sobie dużo porobiliśmy, bo już sobie zrobiliśmy domek i magazyn za i, i, i teraz magazyn ukończyliśmy. Tylko jeszcze skrzynki, dobra. Tam, czyli tylko dwie skrzynki mogę zrobić. Tak. Są drewno, drewno i drewno. Jeszcze sobie was zrobię sobie. O, tutaj. No, to będzie na koniec, więc ja się z wami żegnam, więc siema!